Ten dzień był na lotnisku czyżyńskim feralny. Jak doniosła prasa krakowska, samolot Potek piętnaście A, prowadzony przez porucznika pilota Michała Pielechowskiego wraz z porucznikiem pilotem Józefem Sroką jako obserwatorem, lecący pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku ze Lwowa, przy lądowaniu nagle wpadł w korkociąg i runął na ziemię ogonem do góry. Obaj lotnicy, oficerowie drugiego pułku lotniczego, zginęli na miejscu. Wkrótce odbył się ich uroczysty pogrzeb. Ale obaj lotnicy nie rozstali się z macierzystą jednostką wojskową. Zaczęli pojawiać się w różnych sytuacjach i miejscach, a w dodatku zawsze ubrani stosownie do okoliczności oraz w galowych mundurach. Innym znowu razem w kombinezonach lotniczych. Pewnego wieczoru zaglądnęli do kasyna pułkowego. Ubrani w galowe mundury zasiedli przy stoliku i przywołali kelnera. Jak zwykle, przyjacielu, po małym koniaczku i kawie, zadysponował jeden z nich. Kelner podszedł do bufetu. Przekazał zamówienie. Gdy jednak zbliżył się do stolika, przy którym siedzieli obaj lotnicy, nagle przypomniał sobie, że przecież niedawno zostali pochowani na cmentarzu. Z wrażenia wypuścił tacę. Rozległ się brzdęk tłuczonego szkła. Wówczas obaj lotnicy znikli. Gdy kelner nieco ochłonął, zameldował o tym kierownikowi kasyna. Ten zaś przekazał meldunek kwatermistrzowi pułkowemu. Kwatermistrz jednak uznał, że kelnerowi musiało się coś przywidzieć. Nie dziwię mu się. Wieczorami w kasynie jest jak w ulu. Obsługa musi się zwijać, aby wszystkich obsłużyć, skomentował oświadczenie kelnera. Po pewnym czasie zbrojmistrz pułku, sprawdzający stan uzbrojenia jednego z samolotów bojowych stojących w hangarze, oglądał karabin maszynowy, znajdujący się na jego wyposażeniu. Już miał odłożyć go na swoje miejsce, gdy nagle usłyszał głos za plecami. Rdza jest w lufie! Odwrócił się, ujrzał obu nieżyjących lotników, stojących przed nim w polowych kombinezonach i zareagował jak kelner w kasynie. Z wrażenia opuścił karabin na betonową podłogę. Na ten odgłos obaj lotnicy stali się niewidzialni. Gdy zbrojmistrz ochłonął, sprawdził lufę karabinu. Ku swemu zdumieniu stwierdził, że lufa rzeczywiście ma rdzę w środku. Dlaczego nie zauważyli tego wcześniej? Nieżyjący lotnicy wyraźnie wzięli sobie do serca sprawy porządku i utrzymywania sprzętu jednostki w należytym stanie. Raz po raz pojawiali się w magazynach i hangarach, gdzie wynajdywali różne usterki w stanie sprzętu, które obsługa skwapliwie natychmiast usuwała.
Poprawił się też w sposób znaczący stan wyszkolenia zbojowego. Duchy lotników dopingowały instruktorów, aby zwracali więcej uwagi na przygotowanie kandydatów do egzaminów na pilota. Także niektórzy podchorążowie odczuwali ich obecność w kabinach samolotów. Po locie opowiadali, że wręcz słyszeli podpowiedzi, gdy mieli wątpliwości, jaki manewr wykonać. Wkrótce pułk zasłynął w całym lotnictwie polskim jako najlepszy i centralne dowództwo zaczęło stawiać go za wzór. Pewnego razu obaj nieżyjący lotnicy dokonali niebywałego wyczynu. Mianowicie pułk zaczął ćwiczyć nocne loty. Późnym wieczorem jedna z maszyn bojowych szykowała się do startu. Już pilot uruchomił silniki, już maszyna zaczynała toczyć się po pasie startowym, gdy nagle w świetle reflektorów ujrzał dwie sylwetki w kombinezonach dających rękami znaki. Pilot zatrzymał maszynę i wściekły wygramolił się na zewnątrz. Kto mi tu się szwenda przed samolotem? Krzyknął do mechaników. Nikogo tam nie było, panie poruczniku, odezwał się jeden z nich. Musiało się panu przywidzieć. Samolot wrócił na poprzednie miejsce i pilot znowu uruchomił silnik. Sytuacja jednak powtórzyła się. Wówczas przypomniał sobie dwóch nieżyjących lotników i oświadczył, że nigdzie nie poleci, dopóki nie sprawdzi się stanu maszyny. Daremnie mechanicy zaklinali się, że wszystko zostało skrupulatnie sprawdzone. To sprawdźcie jeszcze raz, zażądał. Inaczej nikt nie zmusi mnie do startu. Mechanicy acz niechętnie zabrali się do sprawdzania maszyny. I nagle w silniku wykryli usterkę, wcześniej przez nich niezauważoną. Gdyby pilot wystartował, istniała możliwość, że w powietrzu nagle przepaliłby się jeden z elementów silnika, a wtedy zgaśnie. A to już groziło nieobliczalną katastrofą. Ocalony w ten sposób pilot kupił kwiaty i pobiegł na grób kolegów. Ku swemu zdumieniu stwierdził, że grób jest cały pokryty kwiatami. Na wstążkach widniały napisy. Dzięki wam, koledzy, za uratowanie życia. Okazało się, że wielu lotników zostało ostrzeżonych przez nieżyjących, ale nie przyznawali się do tego w obawie przed ośmieszeniem. Od tej pory nikt w pułku nie wątpił, że obaj nieżyjący lotnicy mają zasługi w ocaleniu wielu kolegów. W czasie okupacji hitlerowskiej Luftwaffe zajęło lotnisko czyżyńskie. Wówczas doszło do serii dziwnych wydarzeń. A to nagle z magazynów zginęła amunicja do lotniczych działek i karabinów. A to zaczął palić się zbiornik na benzynę, grożąc eksplozją. A to w zbrojowni ktoś rozebrał broń na części i porozrzucał ją tak, że ponownie jej kompletowanie pochłonęło sporo czasu.
Gestapo niemal bez przerwy prowadziło dochodzenie. Podejrzewało sabotaż ze strony ruchu oporu, zwłaszcza że cywilny polski personel lotniska ciągle opowiadał o jakichś widmach w kombinezonach lotniczych, pojawiających się w różnych miejscach i nagle znikających. Funkcjonariusze gestapo dokładnie przetrząsnęli teren, szukając ewentualnych tajnych przejść i podkopów, które mogłyby prowadzić na teren lotniska i ułatwić osobom niepowołanym dotarcie do magazynów, hangarów, koszar i zbrojowni, a także kilkanaście razy przesłuchano cały personel naziemny i lotniczy. Nikomu niczego nie udowodniono, ale na wszelki wypadek dowództwo zmieniło polski personel jednostki, sądząc, że może w ten sposób utrudni działanie sabotażystów, którzy jego zdaniem musieli mieć tu pomocników. Ale nawet to nie pomogło. Sabotaże nie ustawały, a kolejne dochodzenia prowadzone przez gestapo nie doprowadziły do wykrycia winnych. Mimo to niemieckie dowództwo nie wierzyło w bajeczki o duchach, bowiem jak twierdził szef placówki gestapo na lotnisku, wielokrotnie przekonał się w czasie służby na innym terenie, że za każdym duchem stoi żywy człowiek. Ale pewnego razu sam ujrzał duchy zmarłych kilkanaście lat temu dwóch polskich lotników. Otóż w nocy otrzymał telefoniczną wiadomość, że na lotnisku buszują dywersanci. Czym prędzej wsiadł w samochód i zajechał przed hangar, gdzie rzekomo mieli znajdować się. Hangar otoczyli już żołnierze z ochrony lotniska. Nawet mysz nie prześliznęłaby się przez tę blokadę. Gestapowiec przez megafon wezwał rzekomych dywersantów do wyjścia na zewnątrz z podniesionymi rękami. Gdy mimo to nie wychodził, wtargnął wraz ze swymi podwładnymi z bronią gotową do strzału do środku hangaru. Dopadł do pierwszego samolotu i zajrzał do środka. Niczego podejrzanego nie zauważył, ale mimo to polecił swym podkomendnym dokładnie go skontrolować. Potem zaglądnął do drugiego, również bez rezultatu. Wreszcie w trzecim ujrzał dwóch ludzi w kombinezonach lotniczych siedzących przy sterach. Na jego widok odwrócili się i popatrzyli niewidzącym wzrokiem. „Tu was mam!” krzyknął gestapowiec triumfalnie. „Wreszcie was dopadłem! Natychmiast ręce do góry i wysiadać!” W tym momencie żołnierze usłyszeli odgłos uruchamianego silnika i potem dwa strzały. Samolot stanął w płomieniach i rozległa się potężna detonacja. Najbliżej stojących zmiotło jak pył. Za chwilę zapaliły się dwa następne samoloty. Natychmiast ruszyły wozy straży ogniowej, którym z trudem udało się ugasić pożar. Spośród rozrzuconych trupów i szczątków samolotów strażacy wydobyli śmiertelnie poparzonego gestapowca. W szpitalu na moment odzyskał przytomność. Gdy lekarz spytał go o samopoczucie, ten krzyknął: „Widzę ich! Widzę!”
Tu przecież poza mną nie ma nikogo, zdziwił się lekarz. Jak to nie ma? Dwaj polscy lotnicy w galowych mundurach. To ci sami z samolotu, krzyczał gestapowiec. Stoją za panem. To ci sami, których szukałem. Przyszli mnie dobić. Niech pan wezwie strażników. Niech ich wreszcie aresztują. Przerażony lekarz wybiegł z sali. Za chwilę zjawił się z żołnierzami ochrony. Nikogo jednak nie zastali. A lekarz stwierdził jedynie zgon pacjenta. Po zakończeniu drugiej wojny światowej dwaj lotnicy przestali ingerować w działalność lotniska, choć słyszałem, że ostrzegali oni żołnierzy pracujących w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przy rozminowywaniu pasa startowego. Ale ostrzeżenia duchów wyśmiał politruk. Co wy w czary wierzycie? Spytał ironicznie żołnierzy, którzy zameldowali mu o pojawieniu się dziwnych gości. A może to jacyś szpiedzy? A drugi raz ich aresztujecie? Ksiądz Franciszek Zastawniak, ówczesny proboszcz parafii w Czyżynach, śmiał się z naiwności politruka. Aresztować ducha? To by było coś. Ale nie potrafiło gestapo, to daliby radę ubecy. Duchy, jakby przeczuwając, że bezpieka ich nie lubi, więcej nie pojawiały się. Ostrzeżenie zostało zlekceważone, a po pewnym czasie doszło do nieszczęścia. Podobno czasami nocą przy pięknym rozgwieżdżonym niebie można zobaczyć na ocalałym pasie startowym lotniska w Czyżynach, przebiegających między osiedlami dywizjonu trzysta trzy i drugiego Pułku Lotniczego dwóch młodych poruczników lotnictwa w galowych mundurach, przesuwających się po spękanych betonowych płytach jak mgiełka. I wtedy, jak głosi pieśń śpiewana kiedyś o nich na czyżyńskim lotnisku, dwaj wspaniali powietrzni bracia, zawsze na wieczność porucznicy, już wkrótce coś tutaj się zdarzy, choć czas dla nich się już nie liczy. Usłyszeli Państwo legendę Dwaj lotnicy z pozycji Wino, skrzydła i ogień pod redakcją Ryszarda Dzieszyńskiego w ramach podcastu Nowa Huta z dreszczykiem. Czytał Grzegorz Ziemiański.